Dzień dobry kochani, witam Was wszystkich pierwszego grudnia. Jak pierwszego grudnia to musi być akcent świąteczny i tak ten grudzień będzie wyglądał, mimo tego, że jestem tutaj w Omanie, gdzie temperatura jest, proszę bardzo, trzydzieści stopni, a mamy poranek, jest piękna wakacyjna aura, ale mamy pierwszego grudnia, ja jestem freakiem świątecznym, a co za tym idzie, będzie dużo świątecznego klimatu. No i co, no jak jesteśmy na YouTubie, to na pewno możecie liczyć na świąteczny content.
Rybki pływają. Nie. Pięknie jest tutaj, cudownie.
No, no, uh, yeah, this one charging on the right side there.
Kids Club, yeah, here, okay.
Yes, we have a kids club. They are making everyday activity. If you like, I can send it for you. Every Watermelon?
Bardzo dziękuję. Dziękuję.
Proszę.
Jak tam pierwszy dzień w Omanie?
Zacnie.
Źle nie jest, nie?
Źle nie jest.
A u was jak tam, dziewczyny?
Bardzo zacnie nawet.
Widać, że się przyjaźnimy.
Wybornie.
Tak, wybornie, bardzo pięknie.
Patrz tę samicę. A! Co mi pluje na sto... O kurwa!
Wow. Jedziemy bokiem. Dzisiaj mamy dzień kontentu, wszyscy zwarci, gotowi. Tylko nie współpracują z nami panowie, niestety nie dadzą nam samochodu.
Może muszę podciągnąć, pytągaj wtedy.
Jezu Chryste.
Clap along if you feel like a room without a roof.